Kociciel i dzisiaj razem... Kurde, jakaś nadzieja do mnie gada. Ale dzisiaj i dzisiaj razem z Szopkiem i Dominikiem robimy e, tylko szare bronie challenge, e, ponieważ e, widz chciał, żebyśmy nagrali, e, a mianowicie widz Kabibara, jeśli dobrze wymawiam tą nazwę, więc... <laughs> Oh my god. <clears throat> Więc jeżeli chcecie też na przykład, żebyśmy nagrali jakiś challenge, to piszcie, to na pewno nagramy.
Nie.
No i...
<laughs> Ej, czemu
Przywitajcie się! <laughs>
Dzień dobry.
twój stary, czemu twój stary spada z wysokości siedemset siedem metrów?
Czekaj, co?
No tam było napisane, twój stary spada z wysokości siedemset siedem metrów. Ileś tam, nie wiem. Ale tak było napisane.
Mhm.
Jak można spać, jak można spać w takiej wysokości?
Magic.
E, dokładnie to Kabibara dwa jeden dwa napisał taki komentarz.
Tak.
Tak.
<clears throat> No ale ogólnie i pa- pamiętajcie jednej rzeczy, widzowie. Z na przykład rękawic, czy mm, metaliki yy, i temu nowego, którego jeszcze w ogóle nie testowałam. Można korzystać. Dobra, e, widz, wi widzę już jakąś szarą broń, a to jednak nie była broń, to była kulka, to nieważne, to nieważne.
Można używać, ale nie można nim zadawać, nią zadawać obrażeń.
Tak. E, pamięta, e, więc pamiętajcie, rzeczy, którymi można zadać obrażenia, ale można też nimi się przemieszczać, to można używać, ale nie zadawać obrażeń, to nie? Na przykład karabin, więc zbierzcie sobie jakieś karabiny.
A, bo my, <laughs> a, bo my gramy Szary Challenge, ja już mam niebieską.
Co jest? Utknąłem! <laughs> Ej, utknąłem! Pomocy! Halo! Ej! Dominik, chodź do mnie, pomocy! Dominik, ja utknąłem, to musi nas zniszczyć!
Już mogę. Uspokój się.
Można, można.
Już tak. Już możesz wyjść? Możesz wyjść?
Uspokój się.
Możesz wyjść?
O, dobra, już jest. Dobra, ja, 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 ja to ci pokażę potem, jak nagramy ten challenge. Jakiś ziomek do mnie strzela, pomocy. O, szary
No i możemy,
Mam broń.
pistolet, szary pistolet.
możemy też zapowiedzieć kolejny odcinek, który będzie niedługo, czyli że zrobimy sobie nadajnik z pustkowia.
Co?
Y, y, jaki?
Nadajnik z pustkowia. Weźmiemy jakieś wyzwanie,
A, a, tak,
O!
to to tutaj mam.
tak, na tamte wyzwanie.
Mogę?
Więc w tego ziomka nigdy nie trafię. O, mogę ja, ja tego nie testowałem.
Gitarę. A!
Daj mi, to jakiś ziomek mnie bije, jakiś ziomek mnie próbuje perfektować.
Leży. Dobiłem. O! Kolejna broń.
Jakiś ziomek. Ej, to weź tą, weź tą gitarę i mi zaraz dasz, okej? Bo ja chcę ją przetestować, bo...
A co ja też... Ja... A, chciałem testować? No dobra, to chodź, mogę ci dać.
Kurde, ej, dobra, dobra, mój kilof jest szary, bo to jest kilof yy, lodołamacz.
Oczywiście, że tak. Każdy kilof jest szary w sumie.
Masz.
A, serio? O, lepszy pistolet. Czy nie lepszy?
Lecę do was.
Widzę, jakby co to dalej mam nowe ustawienia, dawno nie grałem, więc trochę będę głupio grał. A ja chcę to przetestować, mogę to przetestować?
Ale mam lód. Szara strzelba strażnika i szary taktyczny karabin.
O! O! Znowu jeszcze karabinek! O kurde, ej, mam pistolecik, karabinek i, po, po, i, i pompę.
Ja mam tylko karabin.
No to super. On trzeba znaleźć. Ej, dobra. Boże, już myślałam, że zatańczyłem tamtą emotkę, tą... Czekajcie, bo ja mam nowe mega ustawienia zmienione. Dobra, e, e, do mnie, cho, chodź Szopek, e, używamy tego, ja chcę to przetestować. We trójkę.
Jaki szopek? To ty jesteś u mnie?
Dobra, to my lecimy do Fopka.
Daj mi spokój, ja tu walczę o życie.
Dominik, Dominik, chodź, bo trzeba Fopkowi pomóc.
Nie trzeba, żyję. Ja tu dżemuję. Ja sobie zbiorę rzeczy, amunicję i tak dalej.
Siema! Jak się, ja, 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 jak się bawisz, kolego?
Ja sobie zbieram, tutaj trzeba podżemować trochę.
Co to jest? Co to jest za rzecz? Co to jest?
To się to dżemuje, to się dżemuje.
A po co?
Dżemuję?
Po co się dżamuje?
O, okej.
Bo eks...
Teraz mam nuty do zdobycia.
Po co się... Po co, po, po co, po co się dżamuje?
Wyzwanie metaliki.
Bo tutaj jeszcze...
A dostanę coś?
Nie, później musisz zadawać obrażenia przeciwnikom i wypadają z nich nuty.
Dobra, Fopek. Dobra, chodź Dominik, polecimy do Fopka.
A, spadam stąd. O, szara pompa biorę. Nie mam.
Ej.
Ale beznadziejnie.
Szopek! Zaczekaj na mnie! Nie!
Co tu zostawiliście?
Uciekł. Był taki młody.
Egzekutor. Bezużyteczne.
Ej, ale w czym to, to jest takie mocne. Nie dość, że mega krótko się ładuje, to jeszcze tak odbija, nie? Dobra, lecimy do Fopka! Dominik!
Dobra. Szopek, my cię nie zostawimy w potrzebie. O kurde!
Dajcie mi spokój.
<laughs> Siema!
Ej!
<laughs> Siema! Cześć!
Nie zadajcie obrażeń przypadkowo, bo odcinek będzie zepsuty.
O kurde, ty, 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 dostałem obrażenia z upadku. Dead.
Ale dostał.
No co mi kradniesz?
Dostał w jajo.
O, coś widzę metaliki.
O, nutka! Jakąś nutkę zabrałem.
No tak, bo jak zadajesz obrażenia, no to dostajesz ten...
Czekajcie, po którym ja to mam? O, ja chyba wezmę leczę.
Nutki.
Kolejne nutki mi wy... Kolejne nutki.
Ej, potrzebuję, ej, ej, ma ktoś leczenie na... Nutka, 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 nutka.
Możesz, w jedną nutkę, może, w jedną nutkę możecie wejść dwa razy, jeśli szybko to zrobicie.
Nut, nutka, cytrynówka. Kolejny.
Ziomek. Ej, dobra, ale potrzebuję leczenia. Jest coś, ma ktoś...
Już przyszli, już kradnią.
Ma ktoś leczenie jakieś?
Zależy. Masz tutaj na przykład apteczka.
Ziomek. Where? O, dziękuję, dziękuję.
Masz jeszcze jedną dla, dla beki.
Okej, ja wolę tą pompę.
Gdzie są te, gdzie, gdzie te nuty wypadają? Gdzie te nuty?
Z, gra, z tych, z nich wypadają.
A, ej, a czekajcie, ja też będę rozbierał. Ki? O, nuta! I to dwie, ale supi dupi. O, pizem. I fotka.
No co mi wszystkie kile kradną, no? No wszystkie!
<laughs> Przepraszam. Ale jak te nutki? Ale jak nie wypadają?
Okej, już zebrałem, dwadzieścia pięć.
Macie tutaj karabinek taki, stary.
Nie chcę. Hmm, ja stąd spadam. Bo mam kolejne wyzwanie, żeby dżemować.
Dobra, fo, dobra, y, gdzie, gdzie, gdzie lecimy, Dominik? Pomyślmy logicznie.
Dawaj, do tego, da, dawaj, dawaj do szopka.
Szopek, nadciągamy! Cześć!
O, samo o, kolczaste.
Ucie ucieka! Stary ucieka!
Dawaj.
No nie no, nie, do, nie, nie dogonimy go. Przykro.
Dogonimy! I, i, i pięć sekund. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
No.
Dobra, uwaga.
Dawaj. Nie! Dobra, udało mi się. Ucieczka! Cześć, Szopek!
Gdzie jest Fopuś? Aha, Fobek też tego użył. No nie! Fobek ucieka. Fobek uciekł.
Gonimy go!
Ty widzisz, gdzie ja jestem? O, jabłówko, jabłówko.
Jabłuszko.
Jabłówko, jabłówko i to szare. Pasuje do challenge'u. O, skrzynka.
Żółte jabłko.
Mm, dupa. Dobra, lecę do was.
Jabłko, jabłuszko, jabłeczko, jabłuszko. A się gońcie tam. Ja nawet takiego czegoś nie mam.
No ziomek, ziomek ma, zabrał gitarę sobie, nie? Ziomek sfera?
Ty mi zabrałeś gitarę, X D.
Ziomek! Ale ty mi ją dałeś nawet, zacznijmy od tego.
No bo kazałeś mi ją oddać. Bo nie dostawałeś.
Nie kazałem, tylko ci prosiłem.
A ja bym powiedział, że nie, to a, jesteś niemiły, niemiły jesteś.
Nie, nie powiedziałem tak wcale. Widzę i potwierdzam.
No i gdzie są te nuty niskie?
Ale smutno, smutno mi będzie, jak wstawię ten odcinek dla widza, a widz tego nie obejrzy, więc widzu, widzu, ka kabibara,
No, wszędzie. Widzę, widzę, widzę już pewnie nie ma.
Tak, kapibara, czy kap, kap, kapibara.
kapi, ka, kabibara, yy, napisz w komentarzu, jeżeli obejrzałeś, okej, do tego momentu, błagam.
Tak.
Proszę, pro, proszę, proszę cię.
Jeżeli, jeżeli nie obejrzysz tego filmu, to nie wiem, to my go usuwamy. No się nam nie przyda.
<laughs> Dostajesz bana.
Ta, to blokujemy cię.
<laughs> Nie no. Nie no, żartujemy, żartujemy oczywiście.
My to robimy z myślą o tobie, a ty nawet tego nie obejrzysz?
No nie.
Nie, wstydziłbyś się, wstydził.
Ej, mam nadzieję, że ta muzyka, która gra podczas używania gitary, nie jest copyrightowa.
Nie.
Jest.
<laughs>
<laughs> Czekaj, e... O, to?
Przecież to są normalne piosenki Metaliki.
Dobra, najlepiej będzie copy, cop, copyrightowo.
Ej, duszę się! To nie jest śmieszne! Zablokowałem się! A! A!
Ale ma, ma się odblokować?
Nie mogę! O, to jest mój koniec. Mój żywioł dobiegł końca.
Tego się nie da! Tego się nie da! Wypłyń! Tutaj! Tutaj, tędy! Dawaj.
Nie mogę się ruszyć! No nie.
<laughs>
No zablokowałem się.
Czekaj, wiem! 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 Jak coś to zrobił? Czekaj, ja do ciebie wlecę i gitary użyję.
Ale przecież możesz budować.
Chodź do mnie! Dobra, użyłem gitary!
No nie mogę się ruszyć! Żegnaj, mój żywioł dobiegł końca.
<laughs> No nie!
Weź go ulecz.
Wy, wypłynie, wypłyniesz! Wypłyniesz jakby co. Wypłyń, wypłyń, dawaj, lecisz.
No nie mogę się ruszyć!
No nie!
No No nie, no nie, no nie.
Chodź tu, dawaj. Dawaj! <laughs> Którędy ty, którędy sobie wleciałeś?
No bo ja chciałem pod tym przejechać samochodem, ale samochód mi utknął. No nie, no idę, no.
Jesteś. Dawaj, dawaj do mnie, dawaj do mnie, dasz radę.
Już zdechłem.
No nie. A gdzie jest karta?
Kurde, ogląda was. Ja was oglądam.
No, karta tutaj jest! Ale no jak ja to kartę zebrać? No teraz nagrywałem tylko z Fopkiem, widzowie.
Ta.
<laughs> No nie, no ten, ten jest taki zbugowany w tym sezonie. Naprawdę, naprawdę tą grę Epic. To jest ziomek? Nie wiem.
Przykra sprawa.
Co jest?
O, Szopek umiera na oczach widzowie.
Jezus Chryste, ja myślę, ja, ja myślę, że ja my, my, myślę, że jakby ten e, Fortnite płacił e, by milion dolarów za każdego glitcha w tym sezonie, to by chyba, kurde, ten, e, to by chyba Epic zbankrutował.
A ja sobie zjem chipsy w tym czasie.
No i Sigma.
Mmm, a to znowu on.
To ja jednak spadam, nara.
<laughs>
<laughs>
No weź. Ja tu umieram.
No to idę, idę do ciebie wlecieć. No, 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 za to coś wleciałem, no nie wytrzymam.
Tu nie masz żadnego leczenia.
Chodź, chopuś, dam ci potkę. Chcesz potkę?
Tu przez... O, zaraz wychodzę drugą stroną, bo zabiłem prawie bossa. O, tu jesteś.
Potkę.
Nie masz może apteki?
Niestety nie. Czekaj, idę, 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 idę. Dobra, ja lecę.
Czy w ogóle jest... Czekaj, o, o, o. Widzę tutaj ten, coś do jedzenia.
To ziomek czy bot? Bot. O, lepsza popa. W sensie, no, taka sama wartość, tylko że po prostu inna, inna, inna lepsza.
No nie!
Oj, oj, oj.
Ile nut zebrałem? Ile nut zebrałem?
Ej, a kufa to jest broń?
E, tak. <laughs>
Ani, ani to jest broń?
W jakim sensie nitro? E, czekaj, Krzyś, mam trochę leczenia. Nie, to możesz, oczywiście, że możesz używać.
No i super. Tylko za co by to wziąć? Za potki? Za to wezmę ci
Wezmę sobie bandaża e, i czekaj chwilę, zaraz nam auto wezmę.
E, może wrócimy tym. Gitarą. Chodź gitarą.
No możemy. To jak chcesz, to leć gitarą już, a ja wezmę samochód.
To dobra. A, no dobra, to ja polecę, to, to jakby to to wiesz. Ja lecę gitarą i jakby sobie podejdź ode mnie.
E, pod wózkę.
O, tu listę zostawiłeś.
No ten item jest superowy, nie naprawdę. Powinniśmy nagrać tylko y, ten, y, tylko gitara. Ta.
Ja w ogóle to mam, ja ogólnie to mam strasznie dobry pomysł na taki hardkorowy challenge, który ja sam udało mi się, z któremu, którego, ble, tak gadam, który udało mi się już zrobić, e, ale był giga ciężki, tylko muszę się zatrzymać, żeby ci o nią powiedzieć.
Jaki?
Czekaj, ja zmienię miejsce, a ty kieruj.
Mm.
Ty kieruj, a ja ci powiem, co trzeba zrobić.
Minus trzydzieści H P. No.
E, I słuchaj, e, jest takie wyzwanie, inaczej, masz coś takiego jak wyróżnienia w Fortnite, czyli że jak zrobisz coś, to dostaniesz expa.
No ja, czyli czekaj, czekaj, czekaj. No, no, no tak, i czyli chcę, żeby po prostu z każdego wyróżnienia, mieć każde wyróżnienie. Ziomek.
Nie, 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 nie chodzi o to. Chodzi o to, że zrobić wina, bo jest coś takiego jak kategoria królewskie zwycięstwo. I trzeba, można zrobić wina na różne sposoby. I jest ogólnie, ja mam ogólnie pomysł na giga hardkorowe wyzwanie, które mi się jakoś udało zrobić. Czyli tak, trzeba zrobić wina na trybie z budowaniem, nie używając budowania, nie zadawając obrażeń przeciwnikom, nie likwidując przeciwników, nie lecząc się, nie używając y, osłon, y, nie przeładowując broni, y, i nie odnosząc obrażeń od burzy.
Szczerze? To ja cię nie słuchałem.
Szczerze? Mega skomplikowane, ale możemy to zaraz nagrać.
A to jest giga skomplikowane.
Co?
Czekaj, Krzyś, stop, stop, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się, coś ci wyrzucę. Ja resztę zbiorę.
Ja już nie chcę. A no to, bo ty medalion masz. Dobra, lecisz, ty jedziesz. Tak. O. Więc pamiętaj, widzu, e, ty, pamiętaj, pamiętaj Kabibara.
Uuu!
Masz, masz napisać w komentarzu, bo żebym wiedział, że opłacało się go nagrywać na odcinek. Dobra. E, ziomek jeszcze jeden na mnie.
Trochę straciłem H P, ale trudno.
Jeden ziomek na mnie. Tak nie, ja tak nie lubię tej M-ki jednej, naprawdę ona tak ma, taki ma odgłos, ten, który, którą teraz mam M-kę.
Myślałem, że to ty zbudowałeś.
Ja, ja, ja bym chętnie wziął jej ten tłumik, czy tam, nie tłumik, tylko wiesz. <laughs> Ten, kolega, kole, kole, kolega mnie zaprasza.
Jeszcze potrzebuję jednej nuty.
Kolega mnie zaprasza. Widzowie, nie patrz, nie, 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 nie patrzcie na nick. Nie patrzcie na nick.
Jaki?
Jaki nick?
<laughs>
No, albo może lepiej nie czytaj, bo jeszcze ci konto zbanują.
Nie, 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 nie jakiś, yy, wiesz, okropny. Jakiś, nie wiem.
Powiedz.
<laughs> Debil i tyle.
A, aha, Beka. Ale beka.
Ojej, ojej. Co my tu mamy za wyzwanie? A, przyjmijmy.
Zaraz się wyda, widzowie, jak kolegów z klasy nazywa.
Ej, bo ty masz tam medalion. Co medalion? Leży czy mi się wydaje?
Nie, to jest samochód.
Jeżeli ta osoba zobaczy ten odcinek, to ja życzę ci miłego dnia.
O, okej, okej. <laughs> Okay. Ja sobie też zaraz wakacje, spokojnie.
<clears throat> No i co?
<laughs> Widzowie, zostawcie łapkę w górę, nie? Naprawdę.
<laughs> Subika z dzwoneczkiem.
To też. Oczywiście. Dobra, robię kile. Bo jestem Sigma. Sigma brother.
Tu jest burza, tu jest burza, tu jest burza.
O, co to jest za rzecz? O, mogę to wykopać.
To jest skarb zakopany.
Rozko rozkopuję skrzynię, rozkopuję skrzynię. Legendarna, co jest? A to niepotrzebne. Siema, ziomek.
Siemano.
No i Sigma Kroktoja. Dobra. <clears throat>
Ale beznadziejna jest ta M K szara. Ja mam jakiś egzekutor karabin szturmowy. Ty nadal, ty pamiętasz, że my nagrywamy odcinek z tylko szare broni i nie gra, nie gra żadnymi <laughs> złymi.
Nie, ja gram, ja gram tą pompą szarą i tą, tą M-ką szarą. I jeszcze użyłem co jakiś czas właśnie tej gitary, żeby się przemieścić. Tam są ziomkowie, tam, tam są ziomkowie, więc ja tam lecę, nie?
O Boże, wreszcie jakiś normalny karabin.
A jaki, a jaki, jaki y, to znaczy normalny dla ciebie?
Yy, wojennik.
A, a wojennik to jest który?
Z tamtego sezonu od Aresa.
A, dobra, dobra, faktycznie. No w sensie według mnie obydwa te karabiny są złe. Te, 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 ten wojennik ma mega odrzut ogólnie, nie? To się rozrzut, nie?
O, grzyb, grzyb, grzyb.
Nie, nie wiem. Masz tu apteczkę, jeśli chcesz, masz sobie wziąć, nie wiem, coś tam.
Nie, mam trzy apteczki w ekwipunku. Ja tutaj raczej chciałbym znaleźć zakopaną skrzynkę.
Mm. O, ja lecę ten. Na ziomku.
Tu jest zakopana skrzynka.
Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona figura z, z
Hmm.
Przyprawa.
matematyki. Przyprawa! <laughs> Jaka jest wasza ulubiona przyprawa?
<laughs> Ja na przykład bardzo lubię kminek.
Ja na przykład bardzo lubię lubczyk.
<laughs> No to ja daltonik, tak razie powiedzmy, że lubię.
Ty nic nie lubisz.
Salceson.
A moją ulubioną przyprawą jest borówka amerykańska.
<laughs>
Faktycznie ta broń ma...
To jest ta, to jest ta...
Czekaj, bo ja tu zaraz umrę. Dobra, lecimy do
Ta broń ma taki
Ej, to jest, to jest...
góry.
odrzut.
To jest ta cała bitwa pod Grunwaldem.
<laughs>
Przestań.
Ej, ziomek tam jest, mamy jeszcze jeden.
<laughs>
O, o, wygraliśmy.
Łatwo.
Easy.
Dobra, easy. Więcej, było, było tutaj więcej glitchy niż kurde w tym odcinku, niż w ogóle czegokolwiek. Napiszcie w komentarzu hashtag Kabibara P S B, bo to jest y, widz, który nam zlecił ten odcinek. No i w sumie mam nadzieję, że widz napi- i ty widzu napisz mi w komentarzu, że oglądałeś. Bo będzie mi smutno, jak kogoś że nie oglądałeś. No dobra, ale widzowie, już koniec odcinka, no i no, pa pa!
Pa.
O.